Buduję dla ciebie świat. Świat, w którym nie będziesz miał niczego. Nie będziesz miał prywatności, a będziesz szczęśliwy jak nigdy. Chciałbyś. Czy ty myślałeś, że dostaniesz ode mnie dochód gwarantowany i nie będziesz nic musiał robić, ty bezużyteczny zjadaczu? Żebyś się nie zdziwił. Ja ci dam dochód gwarantowany, ale w kilowatogodzinkach. Ale nie tyle, żeby ci starczyło do końca miesiąca. Ty będziesz musieć na rowerku na koniec miesiąca. Also będziesz zapierdzielać na rowerku i produkować prąd dla mnie, bo ja potrzebować dużo prądu. Ja mieć w piwnicy superkomputer i liczyć, jak cię najlepiej wydoić. Ja potrzebować dużo moc obliczeniowa, żeby cię dobrze doić. Wszystkie was. Więc będziesz dla nas pedałował na rowerku pod koniec miesiąca, razem z całą rodziną. Jak my będziemy potrzebować więcej prądu, to ty dostaniesz mniej dochód gwarantowany i będziesz więcej pedałować, żeby czytać Facebooka. A jak będziemy mieli dużo prądu, to może pojedziesz na urlop samochodem autonomicznym. Dokąd się dowiesz, jak dojedziesz? Myślisz, że gadam głupoty? Żebyś się kurczę nie zdziwił. Jak na razie BaldTV zawsze miał rację, tak? Ty mi tu nie podskakuj. Ty bezużyteczny zjadaczu, bo cię zdepopuluję razem z moim kumplem Billem. Może się zaraziłeś małpią kiją, co? Jak byłeś w Afryce? Oglądaj nowy film na kanale BaldTV już niedługo, bo to jest tylko trailer. Do zo.